Witam Państwa serdecznie. Dziś, teraz chciałbym powiedzieć trochę więcej o czymś, co sądzę jest zaniedbywane. Nie tylko zresztą w Polsce, jeszcze w wielu krajach, głównie europejskich, jest zaniedbywane. Tym czymś jest ogólnie pojęcie, które moglibyśmy nazwać inteligencją ciała. Przy czym chciałbym podkreślić, nie chodzi dosłownie o ciało, chodzi o coś więcej. Chodzi o nasz sposób bycia. Chciałbym przypomnieć, że okazuje się, wszelkie badania to potwierdzają, że jesteśmy bardzo podatni na zarażanie się od innych ludzi nie logiką, nie inteligencją, a właśnie nawet nie emocjami, tak mocno, tak łatwo jak sposobem bycia. Już proste metody gestykulacyjne mogą pokazać, że znacznie silniej, jednym słowem, reagujemy na gest, na samą mimikę twarzy. Znacznie mocniej reagujemy niż na mądre jakieś kwestie wypowiadane przez ludzi. Oczywiście to ma swoje mankamenty, dlatego że to tym bardziej udowadnia nam, że świat, w którym żyjemy, jest światem wizerunkowym. Niestety o tym się dowiedzieli też i politycy. I coraz częściej to, co widzimy na ekranie telewizorów, widzimy w internecie, to są działania czysto wizerunkowe. Czasem mam takie wrażenie, że politycy przestali uprawiać politykę, a tak naprawdę zaczynają mi robić konkurencję i uprawiają polityczny PR. To tak jakby prace z Sejmu przeniosły się do studiów telewizyjnych. Politycy głównie, zauważcie Państwo, mają czas na to, żeby biegać od studia do studia, od redakcji do redakcji, a nie bardzo mogę sobie wyobrazić, kiedy mają czas na to, by tworzyć jakieś ustawy, konsultować z ekspertami jakieś rzeczy. Rzecz symptomatyczna, niestety pomagają w tym dziennikarze też, bo zauważmy, co my widzimy na ekranach. Widzimy gadające głowy, widzimy występujących polityków, a nie widzimy sedna sprawy. Nie widzimy miejsca prawie w ogóle tego, gdzie faktycznie politycy pracują, czy powinni pracować, bo gdzie ta praca de facto się odbywa. Przede wszystkim w komisjach sejmowych, ale to jest najmniej medialne, zauważmy. Żaden dziennikarz nie pokazuje pracy w komisjach sejmowych, bo to jest najmniej medialne, to jest najmniej ciekawe dla ludzi. Prawdziwe igrzyska ludzie mają na ekranach telewizorów, w studiu telewizyjnym, gdy na tematy zastępcze czy o błahostki politycy się kłócą. Niestety ten proces będzie postępować dalej, bo na przykład w Stanach Zjednoczonych nastąpiło nie tylko Zastąpienie PR-em polityki, ale obserwujemy coś mocniejszego, szczególnie w czasie wyborów. Obserwujemy połączenie metod show biznesu z marketingiem politycznym. Czyli tam, żeby wygrać wybory, nie tylko trzeba uprawiać marketing polityczny, nie tylko trzeba uprawiać PR polityczny, ale trzeba stosować show biznes do marketingu politycznego. To widać też pewne pierwsze przejawy takiego podejścia, widać też w Polsce. Bierze się to stąd, że niestety ludzie nie będą analizowali programów politycznych. Już dawno nikt tego nie robi. Zresztą sam takie programy zdarzało się, że pisałem na 5 minut przed występem danego polityka w studiu telewizyjnym. W tej chwili niestety ludzie się bardziej koncentrują i ten proces, podkreślam, będzie postępować. Na tym, czy na przykład przede wszystkim, czy polityk gestykuluje spójnie, czy nie tylko polityk zresztą, w środowiskach koncernów często karierę największą robią ci, którzy potrafią się dobrze sprzedać PR-owo, ci, u których widzimy absolutną spójność między tym, co mówią, a tym, jak gestykulują. Wielu naszych polityków nie miało i nie ma, nie prezentuje tej spójności. Na przykład, jeśli Państwo pamiętacie, profesor premier Buzek bardzo często stosował gest negacji. Gdy chciał coś podkreślić, zamiast podkreślić to gestem skupiającym na przykład, stosował gest negacji. No było to dość groteskowe, bo wyglądało to trochę tak, jakby sam sobie zaprzeczał. A kiedy mówił na przykład, tak proszę Państwa, to jest bardzo ważny problem, powołamy komisję, zbadamy ten problem. No i potem się dziwił, dlaczego sondaż opinii pokazywał, że prawie nikt mu nie wierzył. Jeszcze gorzej wypadał przewodniczący Marian Krzaklewski, gdy pamiętam kiedyś w hali Oliwia wystąpił i powiedział, wykonując pewien charakterystyczny gest, kochani, jestem absolutnie przekonany. No ten gest kojarzymy z wątpliwościami, a nie z pewnością siebie, nie z silną motywacją. Potem kontynuował, jesteśmy przekonani, że mam absolutną pewność, powiedział, że teraz dopiero mamy uporządkowany program partii politycznej, wykonując gest bałaganu. I no cóż powiem na koniec, że ten program doprowadzi bardzo szybko do wzrostu gospodarczego. Ludzie może nie są specjalistami w zakresie języka ciała, ale tego typu niespójności wychwytują natychmiast. Można powiedzieć, że większość z nas jednak ma dobrą intuicję w rozpoznawaniu, czy ktoś mówi spójnie, czy niespójnie. I to nie jest tak, że niespójność się pojawia wtedy, kiedy ktoś kłamie.
Niekoniecznie. Ludzie mogą mieć złe nawyki gestykulacyjne. Tak jak można jeżdżąc na nartach mieć złe nawyki w jeździe na nartach, tak można mieć złe nawyki gestykulacyjne. Czyli możemy być najmądrzejsi na świecie, ale nie robimy żadnej kariery tylko dlatego, że mamy bardzo niedobre nawyki gestykulacyjne. To mi przypomina takie zjawisko słuchu absolutnego. To nie jest prawdą to, że musimy mieć słuch absolutny, żeby odróżnić harmonię od dysharmonii, od dysonansu. No nieprawda. Każdy przeciętny człowiek jest w stanie łatwo powiedzieć, które dźwięki razem brzmią harmonijnie, a które prowadzą do dysonansu. I podobnie jest z technikami języka ciała i tym, o czym mówimy. Taki argument na koniec, dlaczego zarażamy się najsilniej ciałem, czy sposobem bycia, mówiąc w skrócie, a nie intelektem, nie logiką. Zauważmy, że w Polsce wydaje się, że właściwie cała Polska oszalała. Na pewno Państwo to śledzicie na ekranach. Wszyscy śpiewają lub tańczą. Cała Polska jest roztańczona. Nigdy w historii dotąd nie powstało tyle szkół tańca, co w ostatnich latach tak naprawdę. No można by powiedzieć, że to jest pewien ewenement, bo nigdy nie ceniliśmy w Polsce tańca tak bardzo jak Hiszpanie, tak bardzo jak inne nacje, Grecy na przykład. Możliwe to było dzięki temu, że telewizje, właściwie dwie głównie telewizje, zasetowały nowy trend, czyli spowodowały, że taniec stał się modny, spowodowały za pomocą takich, a nie innych programów, że wszyscy o tym tańcu mówią. Oczywiście ja nie twierdzę, czy to jest dobre, czy złe, twierdzę tylko, że to jest najprostszy sposób zarażania sposobem bycia, poprzez taniec. Trochę jest trudniej, ale to też jest możliwe, zarażać ludzi emocjami. W końcu w kinach wzruszamy się, albo śmiejemy, albo płaczemy. Natomiast nie znam osobiście żadnego przypadku skutecznego zarażenia ilorazem IQ. Dziękuję za uwagę.